Cześć, siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. E, serdecznie oczywiście. E, I dzisiaj pokażemy wam coś fajnego, co zbudowaliśmy, dużego ludka.
E, I to jest on. Chwila. O tak, to on. E, poświęciliśmy trochę na niego czasu, szczerze mówiąc. Nam się podoba.
No,
E, ma w, no, obowiązkowo czapkę. E, więc podejdź do, nie, do jego nogi, podejdziemy i pokażemy wam coś.
fajnego. E, chcemy troszeczkę wysadzić go. E, tylko troszeczkę.
Ale tak troszeczkę. Tylko.
Dobra, uciekam stąd.
Troszeczkę. Idź, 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 idź! O nie, się zaczyna. On był cały naładowany.
<laughs>
Cały był naładowany, więc T N T.
Co to jest?
Ale się tnie.
Matko. Dobra, zaraz. O. Dobra, jeszcze się rozwala do końca. <laughs> Jego noga! Czy tam coś zostało po nim? O matko, jak się tnie, lagi. <laughs> Chyba za dużo T N T nawaliliśmy, wiesz?
On był cały naładowany.
<laughs> Jakie lagi.
Trochę mało widowiskowe, ale
Ale na koniec wam pokażemy w ogóle. <laughs> To się rozwala fajnie. Wiesz co, lepiej pójdę za naszą ścianę. Jest jeszcze ona?
nie wiem.
A, nie ma już jej. Niestety. O, już się skończyła. Teraz tylko się odetnie. O, dobra. Teraz popatrzeć muszę się za nas. O, dobra.
Ale się tnie.
No trochę. Tak.
W następnym odcinku będzie coś też widowiskowego.
Trochę. O, jest! Jest! <laughs> Połowa jego.
O matko!
A nie.
Co?
To się tylko zacięło, wiesz? Podlecimy.
No bo to nawet nie byłoby możliwe, żeby został. Gdzie jest wioska?
No. E, chyba tam gdzieś. No trochę jej...
A tu jest.
Dobrze.
Ale się tnie.
No tak.
Po tym.
No. Gdzie to jest? Dobra, no to chyba tym akcentem zakończymy ten odcinek. Yy, siema.
E, pa.